No i trudno, no.
Samouczek bogato ilustrowany.
Na wstępie garść informacji.
Nasz samouczek stanowi syntetyczny, wystopniowany strukturalnie kurs podstawowy i średni wokalistyki oraz gry na różnych instrumentach.
Autorzy dzisiejszej audycji wychodzą naprzeciw pytaniom, co należy czynić, aby ładnie śpiewać oraz jak kształcić głos, aby śpiewanie było dla was samych przyjemnością. W poprzedniej audycji nie poinformowaliśmy Państwa, jakie przyrządy będą nam potrzebne na dzisiejszych zajęciach. Prosimy wobec tego o przygotowanie kamertonów, a my, korzystając z okazji, podajemy dźwięk z generatora dla fonoamatorów. W naszej następnej sesji nagraniowej będziemy kopiowali drugą stronę płyty Jimi Hendrix of Gypsies Band numer VS 1012. Na razie podajemy dźwięk z generatora dla fonoamatorów. Prosimy radiosłuchaczy i telewizorów o zbliżenie się do głośników. A oto temat dzisiejszych zajęć. Cechy zjawisk głosowych, nasada, kształcenie głosu dziecka, w tym postawa, oddychanie, krzyk. Następnie przejdziemy do ćwiczeń początkowych. Proszę ćwiczenie pierwsze.
Szub ruchu czeremochu hucułom przygrywa, a wesoła kołomyja do tańca porywa. Wszystkie rybki śpią w jeziorze, ulala, ulala, la.
Dziękuję. Źródłem zjawisk głosowych są ciała sprężyste wprowadzane w drgania. Drgania te wywołują fale. Fale wywołane są przyciąganiem księżyca. Przejdźmy do oddychania. Najczęstszymi wadami oddechu są oddech szczytowy i płytki z podnoszeniem barków. Przećwiczmy wspólnie prawidłowe oddychanie. Przygrywka. Raz, dwa. Teraz szybsze tempo. Raz, dwa, raz, dwa. Wdech, wydech, głębiej, wdech, wydech, wydech, wdech, wydech, wydech. Dość. Źródłem dźwięku głosu ludzkiego są struny głosowe. Niezamierzona zmiana ciśnienia powietrza podstrunnego, spowodowana brakiem sprawności lub zwiotczeniem mięśni oddechowych, wywołuje okresowe zmiany wysokości dźwięku. O czym będzie mowa w dalszym ciągu.
Thank you. Sopran koloraturowy. Cechuje go lekkość, łatwość wykonania pasaży, trylów biegników, rulat rozbudowanych kadencji, niejednokrotnie w bardzo szybkim tempie. Tenor liryczny. Jest to głos lekki, ruchliwy, wykazujący łatwość techniczną w wykonywaniu trylów i pasaży.
Fioriture, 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 fioriture. Santa Lucia, lontana.
Sopran liryczno-dramatyczny, nazywany spinto. To głos większy od lirycznego, zdolny do oddania dużego napięcia dramatycznego, jednak o mniejszej sile i nie tak ciemny jak sopran dramatyczny.
Błękitny mały kwiat, jak twoje oczy.
O czym mówiliśmy? Aha. Nauka angielskiego bez nauczyciela jest rzeczą wyjątkowo trudną. Przykładem niech będzie ćwiczenie numer 8. Mi, jo, e, a od G dur, następnie mi, jo, e, a, u do C dur, które to ćwiczenie jest niewykonalne bez pedagogicznej opieki. Przejdźmy wobec tego do ćwiczenia numer 9. Prosimy o ustawienie poziomu.
Someday you'll be sorry. The way you treated me was wrong. But
Śpiewanie powinno być przerywane innymi zajęciami. Należy jednak zawsze pamiętać, że głos jest z jednej strony podstawowym instrumentem nauczyciela, z drugiej, że jest niewymienny.
My heart is overcome with terror.
Mówimy ITR-u.
W śpiewie ludowym spotykamy niewyrównane przechodzenie z rejestru piersiowego do głowowego, typowe dla śpiewu górali alpejskich. Ćwiczenia takie uniemożliwiają praktycznie zrobienie błędu gramatycznego.
Don't mean a thing if it ain't got that swing. Do I, do I, do I, do I, do I.
Słuchacze, szczególnie w starszym wieku, zdolni są do samokrytycyzmu, a błędy przez nich samych dostrzeżone usuwane są z większym zapałem niż błędy wskazane przez osobę drugą. Stąd cenną pomocą na lekcji wychowania muzycznego jest magnetofon. Dziękuję. Ci z Państwa, którzy pragną pogłębić swoje umiejętności wokalne, interesujące ich materiały znajdą w ostatnim numerze kwartalnika Z piosenką jest nam miło.